Jeżeli ty zaabsorbujesz mikroplastik przez skórę i przez powietrze, tak? Czyli przez powietrze, tak jak już powiedziałem, wejpy, jakieś tam opary, jakieś tam kurwa, wiesz, dymy przeróżne i przez skórę, czyli poliestrowe ubrania, tak? Poliestrowe koszulki z Man City, poliestrowe e, bokserki, poliestrowe kurwa pościel. osiem godzin śpisz w łóżku, tak? Albo dziewięć, jeżeli o tym dbasz, albo pięć, jeżeli nie dbasz. Ale przez te pięć, osiem, dziesięć godzin to ty jesteś w tym łóżku, w ciepłym, tak? Jesteś pod kołdrą i twoje jajca dotykają dosłownie pościeli, prześcieradła, mm, kołdry i tak dalej. Ja wiem, że to się wydaje, kurwa, tak ideologicznie, jak ja to mówię, że dosłownie ty możesz zaabsorbować plastik z poliestru, który jest w twojej pościeli, ale to jest prawda. I wiesz, co jest najgorsze? Jeżeli my zaabsorbujemy na przykład plastik z naszej skóry albo z powietrza, to ten plastik, ten mikroplastik idzie od razu do krwi ogólnoustrojowej, od razu do krwiobiegu. I on nie idzie najpierw do wątroby. Jasne, część z tego najpierw pójdzie potem do wątroby, część, która zostanie tam przekierowana, ale on jest wszędzie. Nie ma tutaj kurwa filtra. To jest jak jaranie papierosów bez filtra.